To im się chciało uczyć, to jest przyszłość naszego miasta i to im się należą największe brawa.
I największe brawa popłynęły w kierunku 3 laureatów i 14 finalistów kuratoryjnych konkursów przedmiotowych. Ceremonia nagradzania prymusów do Sandomierza wróciła po kilku latach. Wtorkowa uroczystość odbyła się w ratuszu. Podziękowania, dyplomy uznania i upominki konkursowiczom wręczał osobiście burmistrz Paweł Niedźwiedź.
Piękna okazja, żeby nagrodzić trud tych młodych, dzielnych ludzi, którym chce się uczyć. W dzisiejszych czasach to wcale nie jest takie oczywiste. Trud nauczycieli, którzy już resztkami na ostatnich oparach, ale jednak doszlusowują do końca sezonu i uczcić tych rodziców, bez których tutaj by nas wszystkich nie było.
Na dobre konkursowe wyniki złożyła się praca wielu osób i instytucji.
To jest i sukces miasta również, sukces rodziców, uczniów, szkół i zawsze dokładamy wszelkich starań, żeby po prostu uczniowie mogli się rozwijać w każdej dziedzinie, jaką tylko chcą.
Uczniom towarzyszyli rodzice, dyrektorzy szkół i nauczyciele, pod których kierunkiem przygotowywali się do zmagań z wiedzą i konkurentami. Pedagodzy też zostali docenieni przez samorząd za dodatkową pracę, bo same lekcje nie wystarczą, by uczniowie sięgnęli po konkursowe laury.
Są one bardzo ważne, niemniej jednak każda dodatkowa lekcja, forma zajęć jest, powiedziałabym, na wagę złota. Właśnie moje uczennice z języka polskiego oprócz 5 godzin edukacyjnych języka polskiego realizowały tak zwany IPN, czyli mój autorski, indywidualny program nauczania z języka polskiego w wymiarze 2 godzin tygodniowo. Także ta forma zajęć była, no można powiedzieć, nieodzowna i bardzo konieczna. Obie uczennice współpracowały w sposób taki, można powiedzieć, celujący, zawsze aktywne, zaangażowane, chętne współpracy i myślę, że ta forma zajęć w dużym stopniu przyczyniła się do sukcesu zarówno Wiktorii, jak i Weroniki.
Wiktoria Zielonka z 7B jest laureatką, a Weronika Kaca z 7C finalistką konkursu języka polskiego. Druga z uczennic Publicznej Szkoły Podstawowej nr 1 jest także finalistką konkursu z biologii i laureatką z geografii. Wszechstronnie uzdolniona uczennica przyznała, że do konkursów przygotowywała się od początku roku szkolnego pod kierunkiem nauczycieli.
W geografii to na pewno mój nauczyciel najwięcej pracy zrobił, bo spotykał się z nami, uczył nas, bardzo dużo, bardzo dużo też pracy w to włożył. Z biologii no tak trochę mniej, ale też pani trochę pomogła.
I z polskiego też miałam zajęcia dodatkowe.
Na tytuł laureata z chemii Marcel Majewski, uczeń tej samej co Weronika szkoły, pracował także kilka miesięcy.
Chodziłem co tydzień na kółko z chemii, no i się w domu uczyłem, czytałem książki.
Całoroczne przygotowania wystarczyły Krzysztofowi Szczuchniakowi do sięgnięcia po tytuł finalisty konkursu chemicznego.
Troszkę było z nauczycielem, uczyliśmy się, co tydzień mieliśmy kółko. Uczyłem się też sporo z rodzicami. Też się sam uczyłem.
Pod wrażeniem wyników, a co za tym idzie ocen uzyskanych przez sandomierskich uczniów, jest burmistrz Niedźwiedź.
Ponad 200 uczniów z Sandomierza ze szkół sandomierskich ma średnią powyżej 5,15. To jest coś niesamowitego. To jest wspaniała sprawa i faktem jest, że co roku w tych wszystkich egzaminach ósmoklasistów zajmują nasze sandomierskie szkoły absolutną czołówkę w powiecie sandomierskim i nie tylko.
Puchary i vouchery za sportową rywalizację z rąk Jerzego Żyły, dyrektora Mosiru, odebrali przedstawiciele czterech szkół. Z sandomierskiego ratusza dla STVINFO Jerzy Strzyż.